W nie łomotać. Daniel? Daniel, co ty robisz? Pomyślmy, wykiwał cię. Z drugiej strony drzwi dochodzi do ciebie jego śmiech. Tutaj w pałacu każdy działa na własną rękę. Z twoich ust wydobywa się groźny głos. Lepiej mnie stąd wypuść. Bez odpowiedzi. Musiał sobie pójść. Co za dupek. A tutaj nie zacenzurowali. Zerkasz na drzwi i próbujesz kręcić gałką, ale bez skutku. Muszę się stąd wydostać. Spróbuję może wyważyć drzwi, bo wołanie o pomoc może nic nie pomóc. <clears throat> Zbierasz w sobie całą siłę i próbujesz wyważyć drzwi. Są mocne i nie jesteś w stanie ich nawet naruszyć, ale za to odgłos uderzeń jest wystarczająco głośny. Kiedy już masz się poddać, zamek w drzwiach obraca się i widzisz przed sobą Glorię. Co do licha? No cóż, cześć Gloria. Daniel. Po tym jednym słowie przytulasz Glorię, a ona od razu wszystko rozumie. Opowiedz mi o tym. Kiedy wychodzicie ze składzika, szybko relacjonujesz jej całą sprawę. Przez chwilę zajmujesz się odgarnianiem włosów z twarzy. Dlaczego to zrobił? Prawdopodobnie, żeby zapunktować, oddając kucharzowi Benoitowi wazę. Cały czas robi takie rzeczy. Próbuje piąć się po szczeblach kariery najszybciej, jak się da. Bycie lokajem to dla niego za mało. Kiedy zostanie młodszym kamerdynerem, będzie o jeden krok od posady pana Edwardsa. Jeśli dobrze to rozegra, to mu się uda. Wydajesz z siebie jęk na samą myśl o tym. On zrujnuje to miejsce. Najprawdopodobniej. <clears throat> No cóż. Zaciskasz dłonie w pięści. Nie pozwolę mu na to. Postawiłam się Kamili, jemu także nie dam wygrać. Wow, dosyć takie odważne zagranie. Uśmiechasz się pod nosem. Daniel chce się mną zabawić, więc pokonam go jego własną bronią. Pokazujesz Glorii gestem, żeby podążyła za tobą. Wchodzicie do jadalni. Jesteś niemal pewna, że Daniel tam jest. Zauważasz, jak podkrada się do szafki, gdzie przechowywane są miski i talerze. Szepczesz do Glorii. Założę się, że to tutaj ukrył wazę. Dziewczyna kiwa głową. Odwrócę jego uwagę, a ty weźmiesz naczynie. Przez chwilę na siebie patrzycie, a potem znajdujecie miejsce poza zasięgiem wzroku, gdzie możesz poczekać. Wyglądasz zza framugi drzwi i obserwujesz, jak Gloria podchodzi do Daniela. Tutaj jesteś, wszędzie cię szukałam. Pan Edwards cię potrzebuje, żeby odświeżyć srebra. Daniel marszczy brwi. Nie brzmi to zbyt. Ale ja już to zrobiłem.
Powiedział, że to musi zostać zrobione. Nie zabijaj posłańca, okej? Co? Chodzi o to, że w pałacu są dodatkowi goście, co nie zostało uwzględnione podczas porannego przydzielania obowiązków. <clears throat> Daniel wzrusza ramionami i ponownie rusza do szafki. Zaraz tam będę. Nie, musisz to zrobić teraz. Pan Edwards nalega. Proszę, lepiej go dzisiaj nie denerwować. Gloria łapie Daniela za rękę w koszuli i ciągnie go w stronę drzwi. <laughs> Chciałabym to zobaczyć. Jak Arnold jest moją ulubioną postacią z Oczarowanej, tak tutaj Gloria jest po prostu perfekto. Znajdujących się jak najdalej od ciebie. Daniel cały czas protestuje. Kiedy wydaje ci się, że jest już czysto, wychylasz się ze swojej kryjówki i kierujesz w stronę szafki. Otwierasz ją i wyciągasz wazę. Okej. Ech, Daniel, nie mogę uwierzyć, że zadałeś sobie tyle trudu. A teraz odchodzi. Powinnam... No, nie jestem z miłośnikiem grożenia, no ale opcja diamentowa to opcja diamentowa. Patrzysz na wazę w swoich rękach, a następnie na lokaja. Hej, Daniel. Daniel patrzy na ciebie. Zauważa naczynie w twoich rękach i gwałtownie wciąga powietrze. Ty wygrałaś tylko tym razem. Następnym... Podchodzisz do niego, zachowując bezpieczny dystans. Nie wiem, czy coś takiego w tej sytuacji istnieje. Nie, przestań. Nie będzie następnego razu. Skończ tę wojnę teraz, Daniel, zanim pokażę wszystkim, kim naprawdę jesteś. Sprawię, że wylecisz z tego pałacu i już nigdy tu nie wrócisz. <clears throat> Dosyć konkretne groźby jak na osobę, która jest tutaj najkrócej zatrudniona. No chyba, że tak bardzo się podjarała tym, że ma jakieś kontakty z Edwardsem, no to... Księciem. Zanim Daniel wypada z pomieszczenia, przez chwilę mierzy cię wzrokiem. Usatysfakcjonowana kierujesz się do kuchni i zwracasz wazę kucharzowi Benoitowi. Wchodzisz do kuchni z triumfem na twarzy i wazą w rękach. Mam ją. Mówiłam, że mi się uda. Ach, wspaniale. Merci, merci, merci. Się czytamy, merci czytamy po polsku. A jak się czyta po francusku? Nie wiem, nie chce mi się sprawdzać. Mężczyzna podchodzi do ciebie, odbiera wazę, a następnie z wdzięcznością całuje cię w oba policzki. I jak będę mógł ci się odpłacić? Ach, już wiem. Co powiesz na to, żebym poczęstował cię jedną z potraw, którą przyrządziłem dla rodziny królewskiej? Nie zauważył, że brakuje jednej porcji. Ojejku, jaki kochany. Nabierasz powietrza. Potrawy wyglądają przepysznie. Naprawdę? Oj, proszę, nalegam. Jaki kochany. Wszystkie wyglądają pysznie. Wybieram coś, co wygląda najbardziej zjadliwie, nie?
Czemu tamto wygląda jak sos winegret w muszli, kiełbasa i jajko sadzone? To po lewej <laughs> stronie. Tamto u góry to wygląda jak... O nie, to jest ta... Wezmę to na samym dole. Nie wiem, co to jest, ale... Zauważasz pasztet z gęsiej wątróbki i szeroko się uśmiechasz. Nie lubię wątróbki, ale no trudno. Wygląda on lepiej niż cokolwiek innego. Czy mogę prosić to? Kucharz Benoit stawia przed tobą talerz. <clears throat> Zabierasz go do jadalni i z radością wszystko pałaszujesz. Usatysfakcjonowana wracasz do swoich zajęć. Niebawem wybije ostatnia godzina pracy i będziesz mogła przygotować się na swoją randkę. No proszę. Tylko czy tutaj nie ma czegoś takiego jak cały czas macie być dyspozycyjni dla rodziny królewskiej? Czy ja coś przegapiłam? Nieważne. Po długim dniu w pracy czas się przygotować. Gloria obserwuje cię, kiedy robisz sobie makijaż. Niewiele mówiłaś o swoim chłopaku, odkąd tutaj jesteś. Byłam zajęta. Naprawdę? Dziewczyna z niedowierzaniem unosi brwi. Wzruszasz ramionami. Co chcesz, żebym ci powiedziała? Kim jest, gdzie się spotkaliście? Wszystko. O. Przez chwilę trzymasz pędzelek do makijażu przy twarzy i zastanawiasz się, a następnie zaczynasz nakładać podkład. Pędzelkiem? A gdzie beauty blender? Swoją drogą, ja miałam dzisiaj sobie poćwiczyć malowanie. Tak naprawdę tylko po to, żeby mi oczy spuchły, żebym jutro wyglądała jak masakra i mama nie mogła mi nic powiedzieć, nie? W sensie powie, no dobrze, to sobie odpoczywaj. Bo ja zawsze mam tak po makijażu spuchniętą twarz. A akurat były święta, więc no, chciałam sobie potestować i w końcu stwierdziłam, dobra, dzisiaj nagram odcinki zawsze czas, bo nagrałam dzisiaj z Oczarowanej, nagrałam z Balu Wampirów i teraz nagrywam Royal Baby. Dawno nie nagrałam 3 odcinków. <clears throat> Znamy się od dziecka. Ojeju. <coughs> Przepraszam. O, dziecięca miłość. Jaka kochana. <laughs> Tak, przez bardzo długi czas byliśmy przyjaciółmi, a kiedy poszliśmy do szkoły średniej, przyjaźń zamieniła się w coś głębszego. O, jakie to urocze, no kochane. Dzięki. Kończysz makijaż i wzdychasz. Najpierw zakłada się ubranie. Pracuję w sklepie samochodowym u ojca, a do tego jest jednym z najsłodszych facetów, jakich znam. W sklepie samochodowym. Bardziej się tego ogólnie nie dało. Nie wiem, to ma być typu najnowszy, w sensie takie, wiecie, typowo salony, czy sprowadzanie samochodów z zagranicy, o, autoserwis, tak to się chyba nazywa, czy <clears throat> naprawianie samochodów, to jest warsztat samochodowy. Są różne rodzaje miejsc, tak? Sklep samochodowy, nieważne. Samochodowy. Słodszy nawet od Tony'ego? <clears throat> Chyba tak, bo jest naszym chłopakiem, a Tony jest zbyt miły i coś mi nie pasuje. Będę to powtarzać do końca. Gloria porusza brwiami w górę i w dół.
A co to miało znaczyć? To znaczyło, a co z Tonym? Z pewnością zauważyłaś, że się w tobie zadłużył. A ty co do niego czujesz? Nic, bo mam chłopaka. Hello, nie zdradzamy się. Który z nich bardziej ci się podoba? Jej pytanie cię zaskakuje. Który z nich podoba mi się bardziej? Lubię... Kurde, jak odpowiem Erika, to jej się zrobi przykro, nie? Jestem zagubiona, tak, to definitywnie jestem zagubiona we wszystkim. Wzdychasz i spoglądasz w dół na swoje dłonie. Nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. Erik przez tak długi czas był dla mnie wszystkim, ale Tony jest wyjątkowy i zaiskrzyło między nami od pierwszej chwili. Czy zaiskrzyło? Ja raczej obawiam się, że to jest tylko i wyłącznie to fizyczne uczucie, takie cielesne i jakby tylko tym się opierają. No ale co ja tam wiem. Kręcisz głową. To dobrze, że wychodzę dzisiaj z Erikiem. To mi pomoże. Masz rację. Lepiej się pospiesz i załóż coś na siebie. Zaraz tutaj będzie. Mhm. Otwierasz szafę i zaczynasz się rozglądać. Wow! Wow! To jest... Wow! Po prostu... Ach, dobra, nie będę się powtarzać. Śliczne! Tak, to się nada. Idealnie do spędzenia wieczoru na mieście. Kończysz się ubierać dokładnie w momencie, kiedy Erik podjeżdża pod bramę pałacu, żeby cię odebrać. Nie no, jakby to wcale nie było wyreżyserowane. Baw się dobrze, ale nie za dobrze. Machasz do Glorii, opuszczając pomieszczenie. <clears throat> Idziecie z Erikiem ulicą, trzymając się za ręce. Ta chwila jest magiczna. Chłopak cały czas ci się przygląda. Jesteś jeszcze bardziej olśniewająca niż zwykle. Ten się nawet nie ubrał porządnie, tylko... Jego słowa sprawiają, że prawie unosisz się nad ziemią. Dziękuję. No w sumie jak się tak tutaj roznegliżowała, no to co tam chłopak ma gdzie patrzeć? <laughs> Przesuwasz się bliżej Erika, aż stykacie się ramionami. Pewnie jesteś wyczerpana po pracy. Naprawdę doceniam to, że nasze randki nadal są dla ciebie ważne, bo dla mnie czas spędzony z tobą jest wszystkim. O, nie mów takich rzeczy, Erik. Nie mów. Wciąż mu się podobam. Nic się nie zmieniło. Kiedy idziecie, wasze ramiona się rozłączają. Trzymacie się jedynie za dłonie i oboje napawacie się widokiem miasta. <clears throat> Nie wierzę, że naprawdę tutaj jesteś. Mnie też ciężko w to uwierzyć. Wydawało mi się, jakbyś była na drugim krańcu ziemi. <laughs> Czasami tak właśnie się czuję.
Erik delikatnie ściska twoją dłoń. Jak przebiega praca w pałacu? Uśmiechasz się, chcąc utrzymać dobry humor. Opowiem mu tylko o dobrych chwilach. Złe zostawię dla siebie. Nie chcę, żeby się martwił. Radzę sobie dobrze. Moja współlokatorka stała się moją najlepszą przyjaciółką i prawie zawsze pracujemy razem. To dobrze. Cieszę się, że masz kogoś, na kim możesz polegać. Chcesz wspomnieć o Tonym, ale decydujesz się pominąć ten temat. Nie chcę, żeby się denerwował lub był zazdrosny. To zrujnowałoby naszą randkę. Tak, pałac jest piękny. Udało mi się też kilka razy zobaczyć rodzinę królewską. No coś ty. Wow, nie? To było niesamowite. Czasem zdarza mi się także robić te wszystkie wymyślne rzeczy. Jadłam nawet prawdziwą królewską potrawę. Kurczę, czuję się taki nudny w porównaniu z tobą. O nie, no nie bądź. Jesteś kochany. Jego właśnie taka nie chcę mówić prostota, mogę tak powiedzieć, jest po prostu urocza. Ściskasz jego dłoń jeszcze mocniej. Nie, proszę, opowiedz mi o wszystkim. Nie mogę się doczekać normalnych historii z domu. Nie wiem, co tam się dzieje. <clears throat> Erik uśmiecha się do ciebie. Cóż, w sklepie jest dużo pracy, więc cały czas jestem zajęty. Dodatkowo pomagam twojej cioci z domem. Często ich widujesz? Jak się mają? Tylko mów prawdę, nie ściemniaj. Radzą sobie naprawdę dobrze. Od czasu do czasu trzeba coś naprawić, więc się tym wtedy zajmuję. Twoja ciotka płaci mi jedzeniem. Jadłem z nimi wiele obiadów. Bardzo za tobą tęsknię. No, domyślam się. Ja też za nimi tęsknię. Podczas spacerowania po mieście więcej czasu spędzacie na opowiadaniu sobie historii z domu niż na odnawianiu więzi. To coś złego? Rozmowa? Kiedy razem chłoniecie widoki, wydaje wam się, że nigdy nie byliście osobno. Mija godzina. Patrzysz na telefon, żeby sprawdzić czas i wzdychasz. Już prawie na mnie pora. Już? Zdecydowanie za szybko zleciało. Ojej. Możesz zostać jeszcze chwilę? Nie wiem, jeśli wpadnę w kłopoty. Możesz ze mną wrócić do domu. Och. Wiesz, że potrzebuję tej pracy, bo inaczej moja rodzina zostanie wyrzucona z domu. Wiem. Potrzebujesz tej pracy, rozumiem. Po prostu. Erik przyciąga cię do siebie i obejmuje rękami twoje biodra. Bardzo za tobą tęsknię. Patrzycie sobie w oczy. Nie sądzę. W sensie chciałam tylko